Witamy serdecznie. Pokażę, w jaki sposób można rozwiązać takie zadanie. Na rysunku przedstawiono okrąg o środku w punkcie S oraz trójkąt równoboczny A B S o obwodzie dwadzieścia siedem centymetrów. Oblicz średnicę tego okręgu. Co to jest średnica? Średnica jest zbudowana z dwóch promieni. I teraz tak, jeden promień to jest B S i tutaj jest drugi promień, tak? To jest cała średnica, ten zielony odcinek. I teraz tak, nie znamy promienia, ale wiemy, że ten trójkąt jest równoboczny i obwód tego trójkąta wynosi dwadzieścia siedem. To jak długi będzie jeden bok tego trójkąta? A tym samym to będzie nasz promień. Co należy zrobić? dwadzieścia siedem podzielić na ile boków? Raz, dwa, trzy. Na trzy równe boki. To jest trzy. dwadzieścia siedem na trzy, przepraszam, to jest dziewięć. Czyli każdy bok tego trójkąta ma dziewięć centymetrów. Tak? Tutaj dziewięć, tu dziewięć i tu dziewięć, razem dwadzieścia siedem. Skoro ten fragment, czyli ten bok trójkąta ma dziewięć, to promień również ma dziewięć. W takim razie jak policzymy długość średnicy? Długość średnicy to są dwa promienie, czyli dziewięć razy dwa. To jest osiemnaście centymetrów. I już możemy odpowiedzieć, że średnica tego okręgu wynosi osiemnaście centymetrów. Dziękuję i życzę miłego dnia.